Zbijamy pionę aż do upadłego, aż klapnie?
Można. Tak próbujesz? Próbujesz? To czekaj, tak się muszę wychylić.
Tak. Mieliśmy dzisiaj tak... O! Za pierwszym.
Ej, za pierwszym strzałem.
Za pierwszym razem.
Dobra, to bez zbędnego wstępu. Dzień dobry bardzo. Ja się nazywam Przemek Jankowski.
Ja się nazywam Norbert Garbarek.
To się udało. I, i będziemy sobie gadać o rzeczach. A dzisiaj o czym?
Dzisiaj o tym, co ważne w świecie Apple'a. W W D C dwa tysiące dwadzieścia pięć. To wydarzenie miało miejsce wczoraj.
Nawet sobie zapisałem.
Dużo działo się w kontekście Apple'a. Rzeczy...
Chcesz coś, chcesz, coś, chcesz, chcesz, chcesz rozpocząć, tak? Chcesz opowiedzieć.
Chciałbym zacząć, ale boję się, że jeśli zacznę o, o tym wydarzeniu, no to szybko skończymy. No bo działo się właściwie tyle, że możemy o tym mówić trzydzieści sekund i, i skończyć na tym, ale możemy rozdrobnić to na czynniki pierwsze.
Okej. Nie no, musimy się w to zagłębić, bo ty jesteś entuzjastą.
Możemy tak powiedzieć.
<laughs> Ja tak, ja, ja tak raczej średnio.
<laughs> Ale wiem, z czym przyszedłeś do biura dzisiaj. Wiem, co jest na biurku niedaleko nas.
Znaczy dobra, no to zróbmy jakby, wejdźmy w temat. Ja pracuję na Macu, pracuję na Macu Mini, pracuję na MacBooku, używam Pixela. Nie, jakby nie jestem fanem ich technologii mobilnych tak w pełni, u ciebie jest z kolei inaczej.
U mnie jest inaczej, o wiele inaczej, bo posiadam iPhone'a, posiadam Apple Watcha, choć dzisiaj go nie ma ze, ze mną.
No się udało w życiu.
Mam też MacBooka, ale trudno powiedzieć, że go posiadam, no bo jest ze mną od ośmiu lat i to MacBook Air z dwa tysiące czternastego roku, więc jest, a ten z tą ramą i ze świecącym jabłuszkiem z tyłu.
To był ten z tą ramą jeszcze taką większą, nie?
Ten, który robił szał w kawiarenkach.
A.
No, jeśli chciało się pokazać, że ma się MacBooka czy coś ze stajni Apple'a, no to, to był najlepszy przedmiot, żeby...
<laughs> No dobra, no to jesteś, jesteś bardziej Apple'owy niż ja, tak czy inaczej.
Jestem bardziej Apple'owy i mimo tego entuzjazmu do marki z nadgryzionym jabłkiem jestem rozczarowany tym, co się wydarzyło wczoraj i co zostało pokazane. Yy,
Okej. To czekaj, to po kolei, to co zostało pokazane? Bo jak sobie to, bo ty oglądałeś całość, tak?
yy, oglądałem, ch- chciałbym powiedzieć, że oglądałem całość, natomiast podczas tego trwającego kilka godzin wydarzenia mm, zaczęło się od iOS-a oczywiście, no to naturalne było najważniejsze, więc od tego zaczęło się wszystko.
Mm.
Później nastąpiło u mnie odcięcie całkowite, zasnąłem. <clears throat> I obudziłem się jakoś pod koniec, obudziłem się blisko końca tego całego wydarzenia, kiedy premierę miał nowy Vision O S.
Jak mogłeś w ogóle?
No więc ominęło mnie wiele dobra i chciałbym powiedzieć, że dobra, wiele rzeczy mnie ominęło dotyczących zegarków, czy iPadOS-a, czy, czy macOS-a.
Aha.
W tym czasie, kiedy, no, kiedy gdzieś tam działy się rzeczy na scenie, zdążyłem też umówić sobie barbera.
Okej.
Było to bardziej interesujące niż wczorajsze wydarzenie, więc, więc rozumiesz moje podejście do tego wczorajszego.
Dobra, to mi to teraz mi troszeczkę ukradłeś flow, bo chciałem w pewnym momencie powiedzieć, że jakby ta konferencja wczoraj była dla mnie tak emocjonująca jak wizyta u dentysty.
No, u dentysty wiesz, czego się spodziewasz i wiesz, z czym wyjdziesz, albo bez czego, wiesz, bez czego wyjdziesz.
Ale to nie zawsze, nie zawsze. Jak, jak idziesz na przegląd, to może być różnie.
Mówisz o dentyście, czy w samochodzie.
<laughs> No to,
<laughs>
dobra, co pokazali? Bo ja sobie tak troszeczkę nawet rozpisałem, nie? Dotarło do mnie, że nawet nie wiedziałem, ile oni mają różnych systemów na różne urządzenia.
Długo masz tę listę?
<laughs> Jest trochę.
Ale to może co, na czym by wypadało się skupić, bo mam takie, takie nie wiem, bullet pointy to się chyba nazywa.
Liquid Glass jest na pewno w pierwszym bullet poincie.
O właśnie. I a ja go gdzieś daleko sobie wrzuciłem, widzisz? A, aha, aha, cały czas go nie mam tutaj w notatkach.
Okej, no to wyjaśnię pokrótce.
No wyjaśnię.
Nowe wzornictwo, wszystkie szklane, sztuczne szkło w telefonie, otwierasz telefon i czujesz ten feeling y, <laughs> premium.
Takie szklane, nie? Że wszystko jest takie...
No i jest szkło, płynne szkło, przepraszam. I to w zasadzie wszystko, co przewijało się przez większość premiery na iOS-a.
Czyli...
Nie chcę brzmieć, jakbym krytykował jakoś nadmiernie tego iOS-a dwudziestego szóstego już, swoją drogą zawróciłem, nie ma.
Aha, bo, bo zmieni nazwę, nie?
Tak, miało być dziewiętnasty iOS, pojawił się dwudziesty szósty, żeby ustandaryzować każdy.
I teraz każdego roku każdy ich system będzie szedł z kolejnym...
Tak, i to akurat na duży plus, no bo jednak WatchOS był chyba jedenastką ostatnią wersją.
Okay.
MacBook miał, MacBooki miały, Maci generalnie miały.
Tam jest zawsze nazwa, nie?
Tam też były, jest nazwa tak, ale były, no były jakieś dziwne oznaczenia cyfrowe, inne niż, niż WatchOS i, i iOS. No i iOS osiemnastka, na tym się skończyło i z tego przeskok na, na dwudziestkę szóstkę. No i chciałbym powiedzieć, że było więcej dużych zmian w tym systemie nadchodzącym, ale no to nie są takie rzeczy, których, które można się, no wiesz, no nie jest tak, że możemy teraz pół godziny gadać i o to było fenomenalne.
Mhm. Ej, no stary, no.
To było wyrywające z butów, muszę odpiąć wrotki, no bo, no bo jest rzeź.
Znaczy, jest to, no, ja na przykład jestem zdania, że to jest kolejny raz, kiedy Apple robi coś, co kiedyś ktoś zrobił i sprzedaje to jako coś nowego, coś lepszego i to będzie coś premium i to będzie takim, nie no, to będzie analogia pączkująca, bo to nie jest to samo, nie?
Coś premium, no.
Ale jakby to mi brzmi <laughs> troszeczkę, jakby Apple dzisiaj wymyślił Windowsa Vista.
O, to ciekawe porównanie i trafiłem na nie w internecie dziś rano, przeglądając, co tam internauci piszą o iOSie i piszą zresztą dużo, bo nasz czytelnik napisał w newsie o premierze iOSa dwadzieścia sześć.
<laughs> I po prostu.
Krótki komentarz, cytuję jego treść. Ziew. Kropka. I to w zasadzie wszystko. Taki komentarz pojawił się pod newsem o premierze iOSa dwadzieścia sześć. No i w pełni się z tym zgadzam, to z jednej strony, z drugiej, natomiast no, możemy podyskutować o tym, czy, czy jest jeszcze coś do wymyślenia na nowo w świecie telefonów, jeszcze zostając przy tym iOSie. No bo umówmy się, dziś mogę zrobić w zasadzie wszystko z telefonem.
Mhm.
Mogę jechać na wakacje, nagrać dwugodzinny film z tego wyjazdu i zmontować go na telefonie. <clears throat> Mogę pracować z tego telefonu.
To, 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 to masz? To jest czternaście Pro.
czternaście. czternaście Pro Max.
Pro Max, o, nie, przepraszam, najmocniej, okej, dobra.
Pro Max.
No.
<laughs> Zgadza się.
E, wydaje mi się, że nie wiem, telefon za tysiąc złotych zrobi dokładnie to samo.
Ale zostawmy to, no, zostawmy to.
Utnę, utnę, utnę komentarz, utnę komentarz.
To czekaj, bo co jeszcze zmienili? Jak mówisz, że one wszystkie mogą zrobić dokładnie to samo, to są twoje słowa, nie moje, że każdy telefon może to wszystko może sobie nagrać i z wakacji dwugodzinny film, takie tam rzeczy, ale na tych innowacjach, które oni wrzucili, się skupmy.
No tak, no, no.
Ja sobie w iOSie <laughs> wypisałem, że ikony mogą być teraz jasne i mogą być ciemne i mogą być takie, takie liquid glassowe.
Mhm. Mogą być przezroczyste, takie, no jak na szkło przystało, takie liquid glassowe, no, no to, że one są ciemne i jasne, to akurat chyba poprzedni iOS wprowadził, no i to też była wielka, wielka nowość, wiadomo, no teraz kolejna nowość, mogą być szklane te ikony.
I to jest turbo opcja.
No, możemy to pominąć i zostawić to z boku, żeby nie upokarzać mnie jako fana Apple'a i, i nie będę się tłumaczył z tego, że to super funkcja i super nowość.
Mhm. No to idźmy dalej, słuchaj, to czekaj, idźmy dalej z, ama- z Amazingiem.
Mhm.
Ekran blokady teraz się dopasowuje do wyświetlania tapety. Tak patrzyłem, to jest super.
Yy, tak, prawda, możesz ustawić sobie godzinę.
Mhm.
Do tej pory no, można zmienić jej rozmiar, ale nie aż tak jak w dwadzieścia, dwudziestym szóstym iOSie. Teraz może być w zasadzie na cały ekran ta, ta godzina roz, rozszerzona. No i to wygląda super, ale to wciąż jest taka rzecz, no, którą mówię Ci, że wygląda super i widzę, że Ty traktujesz to poważnie, ale <laughs> za chwilę wybuchniesz śmiechem.
To jest mega.
Yy, więc no, to też nie jest...
Czy, ale wiesz, to żeby to dobrze wybrzmiało jakby. Ja nie jestem jakimś turbo-hejterem yy, iOS-a, tylko nie szczególnie dobrze reaguję na sytuacje, które są sprzedawane jako jakieś super ekstra zmiany i ten balon jest pompowany, nie?
Ja też.
To jest jak polska kadra jadąca na jakieś mistrzostwa świata. Gramy piach, ale pompujemy balon, bo się, bo się dostaliśmy. I tu jest też ten...
Ciekawe nawiązanie do sytuacji z Lewandowskim.
Prawda? <laughs>
Ostatnie, ależ błyskotliwe.
No to wiesz, no my nie z tej redakcji, to nie możemy tego tematu podjąć.
Nie będziemy mówić o piłkarzach dokładnie.
No i ten balon, wiesz, ten balon jest rozdmuchany, a potem to się okazuje, że tam nie ma niczego spektakularnego. I nie każda konferencja, nie każda nowość musi być spektakularna. To jest ładne, ja przyznaję, że mi ta estetyka siedzi, chociaż nigdy prawdopodobnie tego nie sprawdzę na żywo, no tylko na, tylko na Macu.
Mhm. Spotkamy się we wrześniu, pokażę Ci nowy system i będziesz mógł sobie poklikać. Póki jeszcze dostanę aktualizację na tym.
No, to wtedy, wtedy sobie, sobie wyrobię opinię. Ale no, w sensie long story short, nie? Za duży balon, za dużo oczekiwań, a wychodzą z tego rzeczy, które spektakularne nie są, ale są dość przyjemne.
Mhm.
I, i tu mam taki delikatny dysonans, nie? Że gdyby to nie było komunikowane albo odbierane przez, nie wiem, fanbazę, teraz się narażę pewnie, ale odbierane jako, wiesz, nowe, lepsze, szybsze i wyższe, to w ogóle bym się w sumie nie, nie czepiał.
Nie wiem, czy to tylko moje spostrzeżenie, ale wydaje mi się, że bardzo dużo ludzi ma gigantyczne oczekiwania wobec nowości od Apple'a.
Mhm.
Z drugiej strony natomiast bardzo mało ludzi ma jakiekolwiek oczekiwania wobec Androida. Znaczy, wiesz, jeśli pojawia się coś nowego w Androidzie, to, to nie jest tak rozdmuchane, nie jest tak szeroko komentowane i tak gorące jak iOS. A tym iOS-em jednak No, ktokolwiek, kto siedzi w świecie technologicznym, wie, że ta premiera nastąpi dzisiaj, wie, czego się spodziewać. Te plotki się pojawiają, tak, plotki się pojawiają od miesięcy, już od miesięcy gdzieś tam można się <clears throat> spodziewać, co, co będzie nowego, czego nie będzie.
Tak żyje się tym, że to będzie.
A w świecie Androida po prostu jest premiera, yy, pojawiło się to, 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 no i koniec. No nie ma premiery, czekamy do kolejnego roku i, i adios. A z iOS-em faktycznie, no, przychodzi ten czerwiec, jest W W D C, yy, później odliczanie do września, tak, kiedy zainstalujemy publiczną wersję tego iOS-a i liczenie do września.
I wszyscy po prostu wiesz, nie?
We wrześniu premiera iPhone'ów i znowu odliczanie, kiedy wreszcie kupię bez oczekiwania w kolejkach, kiedy będzie taniej. Przychodzi nowy rok, zbliża się czerwiec i znowu dobrze, co w nowym iOSie, co w dwudziestym szóstym się pojawi. No a w Androidzie tak no nie ma, no, w świecie Androida dużo mniej się w zasadzie dzieje, chociaż z drugiej strony dzieje się dużo, no bo telefonów z Androidami pewnie dzisiaj gadamy od dziesięciu minut, może nawet nie, no pojawiły się może ze trzy nowe w tym czasie.
Mhm. Na pewno Xiaomi Z dwa mogło, zdąży, mogło zdążyć wypuścić.
I ze dwa zegarki pewnie, może już kolejny smartband się pojawił.
Myślę, że tak, no. Ale to, to jest dobry wątek. Ja bym chciał, żebyśmy go kiedyś tak, wiesz, wgryźli się w coś takiego i sobie to przeanalizowali, bo ta dynamika komunikowania rzeczy jest drastycznie inna, nie? Tym bardziej, że wiesz, że Google teraz też przy tym nowym Androidzie też zmienia design, to też będzie wyglądało inaczej.
Mhm.
Nie będzie efektu szkła, ale będzie to wyglądało inaczej. A mimo wszystko y, mam takie wrażenie, że o tym, co będzie się zmieniało w Androidzie, wiedzą głównie ci, którzy są jakoś tak, wiesz, wkręceni, zajawieni w ten technologiczny klimat, a o tym, co dzieje się w iPhone'ach, w Apple'ach, to wie pół świata w ogóle, nie? I pół świata rano wstaje i co się działo na W W D C.
Tak, i pół świata się cieszy, że wyszło cudownie, wyszło niesamowicie i fenomenalnie, a drugie pół świata twierdzi, że nie, no Android to miał dawno i co to, co to się dzieje, że Apple pokazuje taki, no, takie rzeczy.
I to jest ciekawe.
Nie chcę używać innych.
Polaryzacja w świecie technologii.
Punkt numer jeden. Punkt numer dwa, iPadOS. To jest <laughs> bardziej, yy, może nie tyle gorąca, ale może ciepła, bardziej ciepła.
To poczekaj, to, za, to, to zróbmy jeszcze tak. Mamy ten iOS yy, i to leci od iPhone'a jedenaście wzwyż.
Więc już dosyć leciwe telefony.
Mhm. I to spoko.
No, próbuję sięgnąć pamięcią, kiedy to było.
Który to był rok?
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Też nie.
Może Kamil, który siedzi obok nas, sprawdzi za chwilę i nam krzyknie zza kamery, że to wyszło.
On był chyba... To może możesz tam zobaczyć z offu w sumie, kiedy był iPhone, iPhone jedenaście.
Zapytaj chat G P T albo Siri. Hej Siri. Po polsku.
Więc faktycznie sporo... No, to idźmy dalej.
Tak. Okej. Idźmy dalej, no.
Kamil do nas, do nas wróci. I przelećmy przez tym, co przyznaję bez bicia, nie zagłębiłem się. I wydaje mi się, że te zmiany nie są jakieś spektakularne, czyli T V O S dwadzieścia sześć.
Okej. No to też nic spektakularnego, chociaż czytałem kilka rzeczy i, i na Facebooku, i na Instagramie, gdzie tam pojawiały się plotki, znaczy plotki, nowości yy, i skróty tych wszystkich wydarzeń wczorajszych.
No, mech. No.
No i ludzie są zadowoleni i twierdzą, że, że T V O S jest ok, T V O S jest spoko i w zasadzie Apple T V jest spoko.
Znaczy nowy wygląd. Okej.
Yy, no fajna przystawka do, do Smart T V.
No. Znaczy wiesz, co fajnego tam wyszło, jeżeli, jeżeli jakbym już miał coś chwycić, to jest to, że będzie możliwość wykorzystywania iPhone'a jako mikrofonu podczas sesji karaoke.
Z pewnością skorzystam, jeśli kupię kiedyś T V, Apple T V.
Niewątpliwie.
No nie, no zostając przy tym Apple T V na chwilkę, no bo dłużej nie będziemy się na tym skupiać, no bo nie ma, nie ma sensu.
No nie ma sensu.
No fajna rzecz, dużo droższa na pewno od konkurencji no, Google'owej czy, czy Xiaomi chociażby za, za stówę czy dwie możesz kupić tego małego sticka, tego dongla.
Tego dongla, nie?
On jest świetny, fenomenalny i używam go zresztą regularnie, jak gdzieś wyjeżdżam. No ale osobiście nie widzę sensu posiadania Apple T V w domu, mając Smart T V, więc, więc rozumiem, że to fajne dla kogoś, kto żyje w tym świecie Apple i ma na Twitterze ustawione Apple Lover i, i tak dalej, no to, no to to jest dla niego super, ale dla takiego przeciętnego zjadacza chleba, który chce zrobić z głupiego telewizora Smart T V, no to Apple T V jest chyba ostatnim wyborem, szczególnie że kosztuje dużo więcej niż, niż konkurencja.
Trochę tak. Mhm. No właśnie, to są też te koszty. Dobra, to mieliśmy jeszcze zmiany w Vision O S dwadzieścia sześć.
Tu musielibyśmy przelecieć się do Ameryki, żeby pogadać o tym i to kupić ewentualnie.
No jest, i że, tak, no i, i w WatchOS też. I tu jakby w tym, w tym WatchOS to mnie jedna rzecz, co mnie nawet zainteresowała, ten Workout Buddy i te wszystkie inteligentne funkcje, które mają się teraz być bardziej inteligentnie cię wspierać w dbaniu o lepszego siebie.
Mhm.
I co mnie najbardziej w tym wszystkim uderzyło, to to, że możemy sobie to do kieszeni wsadzić, bo Apple Intelligence cały czas nie mówi w polskim języku.
Mhm.
Nie, jakby nie komunikuje się.
Poczekaj, daję jeszcze dekadę Apple'owi.
Ile, ile?
Da, jeszcze dekadę daję Apple'owi i może przeleci szybciutko, iOS trzydzieści siedem się pojawi w tym czasie i git.
A to przeleci. Co to jest dziesięć lat?
<laughs> Będziemy mieć Siri po polsku.
Yy, I co? Kamil coś ma?
dwa tysiące dziewiętnaście.
Myślałem, że starszy jest iPhone jedenaście.
No to minęło w takim razie sześć lat.
sześć lat. Okej, dobra.
No to, no to już całkiem stary telefon, a system, no i kwestia tego, jak uciągnie ten telefon, ten system, no bo nie ukrywajmy, <clears throat> te szklane przejścia, no to wygląda na bateriożercze.
Całkiem spoko wsparcie, nie? Mhm. No i zasobo, nie?
No nie miałem tak, nie mam tego systemu zainstalowanego w becie, no ale podejrzewam, że, że pierwsze dni mogą być skomplikowane, żeby, żeby dociągnąć.
Chłonne. Żeby to śmigało.
Yy, tak.
Dobra, to coś wiemy. Wskoczę jeszcze do tego nowego macOS Tahoe.
Okej.
Nie? Tam zawsze musi być nazwa.
No zawsze musi być nazwa i to nazwa chyba pochodząca z góry, z pasm górskich amerykańskich, jeśli się nie mylę.
No, jakie wiesz, wiesz rzeczy, okej.
No tak mi się wydaje. Może wyjść, że to nieprawda i góry to, to fake, ale, ale jakieś miejsca geograficzne chyba mają związek z tymi nazwami.
Hmm, zostawmy. Znaczy mi to gdzieś rezonuje, nie? Ale nie chcę wyjść na dyletanta, więc to po prostu pominę.
Ta nazwa teraz o tyle fajna jest, że można ją łatwo wymówić. Tahoe. Tahoe jest spoko.
A co było, co było do, do tej pory? Nawet, nawet nie pamiętam.
Ja zatrzymałem się na... Sonora była wcześniej. Sonora też była git.
Sonara była?
Był yy, Mojave.
Aha.
Mojave, no i Mojave pisane przez J, więc no komicznie czasami się słuchało ludzi, którzy mówią albo Mojave, Mojave, o mam macOS Mojave.
Mojave czy Mojave? Mojave.
No,
Dobra, no teraz jest macOS Tahoe. I co można o nim rzec? Że są A I, nowe funkcje, które nie działają, więc ja nie chcę mi się w ogóle o tym gadać. Jakby nie jest, nie znoszę gadać o czymś, co jest pokazywane jako, wiesz, jako super feature, a
No umówmy się, macOS jest już na tyle dopracowany, że on po prostu działa. Otwierasz tego, tego laptopa, czy, czy jak się nazywa ten kwadratowy mniejszy? Mac Mini.
masz Mac Mini, jeszcze masz Studio.
Mac Mini, no, no i działa. I jeszcze studio wielkie, no, no i to wszystko działa i wydaje mi się, że czy tam się pojawi jakaś nowość, czy nie, to nieznacznie zmieni użyteczność tego systemu.
Nie wiem. Więc to czytałem sobie, czytałem sobie tylko, że zaktualizowali Spotlight, nie? Czy tam ta, ta, tę wyszukiwareczkę, ale nie wiem, ona działa zasadniczo już teraz mi sprawnie działała na kompie, więc jakby nie wiem, co tam można zmienić.
A tak, tak bardzo inteligentna jest teraz ta wyszukiwarka. No teraz będzie mogła jeszcze więcej. Będziesz mógł pisząc sobie tekst, wyszukać w wyszukiwarce cokolwiek ci przyjdzie do głowy i wkleić to w ten tekst.
Okej.
No zwariowane rzeczy, zwiększenie użyteczności tego, tego co już wcześniej było mega użyteczne, więc, więc na plus.
Dobra, spoko.
Nic amazing, co, co by nie istniało wcześniej, ale
Aj, nie było, nie było, nie, nie było amazingu. Dobra, to skaczemy do, mi się wydaje, najciekawszej rzeczy na tym W W D C. Nie wiem, czy się tego iPadOS-a.
i chyba dla większości najciekawszej, no, która pokazuje trochę ta nowość, że MacBooki i laptopy w świecie Apple'a trochę, trochę mogą tracić na sile, no bo nabiera na sile e, no, grupa tabletów.
No.
iPady wszelkiej maści będą teraz coraz, coraz bardziej laptopowe.
No bo to, bo to jeszcze nie jest to, nie? Jakby umówmy się, te zmiany jeszcze nie są jakieś spektakularne. W sensie one jeszcze nie robią z iPadów MacBooków, ale jest blisko, no.
Ale już jest blisko. Są okienka, są okienka, są te znane z Maców e, kółeczka do minimalizacji, do, do zamykania.
Mhm, masz te menusy na górze puszczone.
No to tak, właśnie to jeszcze mniej. No to wygląda już blisko tego, co, co dzieje się w MacBookach.
Jest tak, jest w ogóle ta funkcja expose, to będzie chyba expose, nie? Bo jest akcencik nad E, czyli wiesz, to, że sobie tam klikniesz i pokazuje ci wszystko, co masz pootwierane. Tak jakby korzystając z MacBooka, to jest genialna rzecz, nie?
Mhm.
Żeby szybko ogarnąć, jakie tam masz okna, okna nawrzucane. I to też teraz wbija na iPadOS dwadzieścia sześć.
I wbija szpileczkę w laptopy. No, ja swoją drogą mogę teraz trochę zmienić temat i zostając jeszcze w kwestii tabletów, zastanawiam się, po co komu są tablety dzisiaj. No bo dzisiaj one faktycznie zwiększają tę użyteczność swoją regularnie, co widzieliśmy wczoraj zresztą.
No.
No ale to będzie w przyszłości, za jakiś czas będzie się zmieniać. A dzisiaj, no umówmy się, no ty korzystasz z tabletu dosyć szczególnego, no ale korzystasz, bo potrzebujesz go do pracy.
No to jest specyficzny sprzęt, no.
Są pewnie ludzie, ludzie którzy używają.
I czytam książki na nim.
No, no dobra, okej. No to na czytniku e-booków częściej, no bo na tablecie no, odpalisz książkę i po kilku godzinach jest rozładowane i, i co to za czytanie książki na tablecie?
No. Tak, no i oczy ci, wiesz, łzawisz na, łzawisz na plecy, nie?
I oczy bolą i katastrofa. Tak, i dzieją się straszne rzeczy. A no są też jeszcze ludzie, którzy pracują na, na tabletach graficznie, coś tam sobie rysują, działają.
Znaczy wydaje mi się, że to jest... Yy...
To jest chyba największa grupa odbiorców iPadów, ale tych Pro, no ale to są tablety, które kosztują tyle, co no, dobry laptop z Windowsem albo słaby laptop z, z macOSem.
Mhm. No, bo one faktycznie tam
No tak czwóreczkę trzeba by wyciągnąć z kieszeni albo z portfela, ewentualnie z konta bankowego wyciągnąć.
albo, albo od kolegi wziąć.
Albo pożyczyć, no. <laughs>
Y, miałem tablet, w sensie jeszcze go mam, on leży gdzieś tam na takim portalu, na którym sprzedaje się rzeczy y, i używałem go, bo, bo mamy tę wąską niszę, nie?
Mhm.
Tych powiedzmy specjalistów kreatywnych, którzy pracują na, na tabletach, ale no ja takim specjalistą kreatywnym nie jestem, a tablet miałem i próbowałem na nim, w sensie używałem go w dwóch kontekstach.
Tak, no jest bardzo wąska. No.
Czytałem sobie na nim prasę, a potem jak kupiłem to, to przestałem, bo na, na e-inku czyta się wygodniej po prostu.
No.
I próbowałem na tym tablecie pracować, jak gdzieś tam siedziałem zdalnie. I próbowałem pracować, znając charakter mojej pracy, to, to jest jakiś tam, wiesz, research, pisanie, tam nie było, nie, nie było mowy o edycji jakiegokolwiek wideo, czy, czy bardziej zaawansowanego retuszu zdjęć, więc dosłownie próbowałem na, na tym pracować, dlatego ten tablet leży teraz tam, gdzie leży i czeka na potencjalnie nowego właściciela.
Mhm.
I uważam, że yy, użytkownik tabletów to jest, że użytkownicy tabletów to jest to właśnie wąskie grono.
Ta, ta podstawowa grupa, no nie, już nie mówimy o tych specjalistach, którzy faktycznie potrzebują sprzętu za pięć koła, żeby pracować na nim graficznie, no to pomijamy.
Mhm.
Ja znam, wydaje mi się, że niewiele osób, które mają tablet, a jeszcze mniej, które mają tablet i go używają regularnie. Jedna z takich osób korzysta z tabletu jako odtwarzacza muzyki, bo ma gdzieś tam w domu głośniczek bezprzewodowy, całkiem, całkiem dużych gabarytów, no i podłącza się do tego głośnika właśnie przez tablet i odtwarza sobie z niego muzykę. I to właściwie jest wszystko, do czego jest mu ten tablet potrzebny, no ale umówmy się, no, ma też w kieszeni telefon ten człowiek i no właśnie, i może to samo zrobić z telefonem, no i chyba jesteśmy w takim punkcie, że tablet ani to telefon, ani laptop, no i Apple próbuje przesunąć te granice w kierunku laptopa, żeby, żeby bardziej spełniał się jako...
Okej. Chciałem powiedzieć, że telefon też potrafi takie rzeczy zrobić. No. No jestem ciekaw, co im z tego wyjdzie, bo założenie wydaje mi się spoko. W sensie, wiesz, no, ułóżmy sobie to, sobie to w głowie, nie? Kupujesz sobie iPada dziesiątkę, który teraz kosztuje, bo on chyba jeszcze jest w sprzedaży, tysiąc sto, tysiąc dwieście?
Mhm. Yy, no, niewiele kosztuje i ma też niewiele pamięci chyba, co mu się często zarzuca, jeśli...
Chyba? Aha, bo tam jest jeszcze sześćdziesiąt, sześćdziesiąt cztery.
Wydaje mi się, że tak, wydaje mi się, że sześćdziesiąt cztery, jedenastka chyba ma już sto dwadzieścia osiem. No w każdym razie ma niewiele pamięci, kosztuje jak na tę pamięć trochę wiele, ale wciąż jest to rozsądna stawka za Apple.
Dobra, no to kup, kupmy sobie jedenastkę. Ma sto dwadzieścia osiem, tysiąc pięćset złotych.
tysiąc pięćset złotych, no niech będzie tysiąc pięćset złotych, no.
Dokładamy do tego, no makowska, tak makom, tam Apple'owa klawiatura jest droga, więc dołóżmy jakieś tam jakąś akcesoryjną za pięć stówek, albo trzy, albo właśnie coś z Dalekiego Wschodu.
No. To albo coś z Chin za, za trzydzieści złotych, no.
I ładujemy tam iPadOS dwadzieścia sześć I musiałbym to mieć w rękach, nie? Zobaczyć, jak się na tym mm. pracuje, ale to, co widziałem, każe mi myśleć, że to może w jakimś sensie działać. Że może mając nie ten tablet, który miałem, ale mając na przykład właśnie iPada z tymi funkcjami nowymi, które w iPadOS wskoczą, aż tak bym nie psioczył i nie marudził, jak pracuję gdzieś tam w hotelowym pokoju na tworzenie treści w tej formie. Nie? Mimo tego, że to jest jedenaście cali, to jest cały czas małe, ale ta wielozadaniowość i ten twist w stronę, w stronę takiej MacBookowej obsługi, no wydaje mi się, że to może mieć sens. Jeżeli miałbym z całego tego magicznego i mitycznego i niesamowitego, amazingowego W W D C dwadzieścia pięć wyciągnąć coś, co stwierdziłbym, że okej, to nie było głupie, to było jakieś.
Mhm.
To są to te nowości w iPadOS właśnie.
I chyba się muszę z tobą zgodzić. Mimo nie miało tak być.
Nie miało tak być. Ja myślałem, że będziemy się, wiesz...
Myślałem, że będę napierał na ciebie, żeby przekonać cię do tego, że Liquid Glass jest czymś fenomenalnym, co powinno być w każdym telefonie i, i powinna konstytucja nakazywać instalowanie tego Liquid O S-a, Liquid Glassa na każdym telefonie, ale niestety tak nie jest. Jest to ładne, okej, no już w internecie widać ludzi, którzy instalują publi-, bety, te, jak one się nazywają, bety, no bety w każdym razie, instalują sobie te bety, no i wygląda to okej, no bo jest świeże, ale czy to będzie tak samo fajnie wyglądało za pół roku, kiedy on się pojawi publicznie?
A, bo te bety teraz można pościągać, no tak, no.
Wydaje mi się, że no nie będzie szału. Ja to zainstaluję w tym wrześniu, przez tydzień będę zadowolony, że super, mam prawie nowy telefon, bo wygląda inaczej system.
Ej, ale to jest mega fajny wątek, bo to jest chyba dość istotne, że instalujesz taką, wiesz, taką aktualizację i masz takie złudzenie, że o, wszystko jest takie nowe.
O, mam nowy telefon. Ale to nie musisz y, iść aż tak daleko, instalować nowego systemu. Ja to robię, instalu-, y, ustawiając sobie nowe tapety.
O.
Nowa tapeta co dwa tygodnie i mam nowy telefon. Jeszcze lubię sobie trochę mm, no, zwiększyć to poczucie, że to jest nowy telefon i zdejmuję raz na jakiś czas etui. Yy, tak, ale to trwa kilka godzin w zasadzie, bo jak tylko idę spać i kładę telefon na biurko czy gdzieś obok, no to boję się, że spadnę i się potłuczę wszystko i wraca do etui, więc mam nowy telefon przez kilka godzin i, i polecam.
Ulala. Ej, dobra, dałeś mi dobry tip. <laughs>
Wiem, że no chociaż ty masz fajne to etui, więc byłoby mi szkoda go zdejmować, ale przyjemne.
No jest takie przyjemne, nie? Takie przyjemne, miękkie.
Ach, te piksele.
No, jest.
Ajajaj.
Dobra, masz podsumowanie? Bo ja w sumie nie mam. Myślałem, że będziesz mnie, myślałem, że się pokłócimy. Myślałem, że będziesz mnie gdzieś tam nakłaniał do, do iOS-owania się, no.
Do kupna... No nie, no ty mnie też nie będziesz nakładał na kupno piksela.
No nie. No bo piksele są dla wybranych.
Ja go nie kupię, tak. To ja będę się upierał w tym, że iOS jest jednak, jednak okej, mimo tych, tych dziwnych rzeczy, które wczoraj się pojawiły, albo może dziwne to złe określenie, ale tych rzeczy, które nie spełniły oczekiwań moich, to i tak iOS jest super i, i nie zmienię go przez najbliższe, mam nadzieję, że lata.
Dobra, a ja go sobie z chęcią obadał, jak, jak będziesz miał. I niech to będzie co?
Zapraszam.
To niech, niech to będzie nasz wkład w to, co w Amazing, który pokazał Apple.
Wkład w Liquid Glass.
Wkład w, ej, piękne wkład w liquid, liquid glass.
Dodaliśmy trochę płynu do tego Liquid Glass.
<laughs> Dobra, dziękuję Ci bardzo. Hejo!
Dziękuję. Hejo.